Chuj za moją szklanką idzie, ty.
Kawy się chce napić. E.
O, weź ty, rychtyk i... i...
Mały, kurwa.
O, weź, i wali za tym, ty! I, i już do góry go dźwigało, zobacz. O! O!
No czysty chuj, ty, kawy mi się chce. <laughs> Tresowany, kurwa. Szmagna kawa, wiele dwanaście już.
Tak, dwanaście.
O!
Pół drugi już.
Zrezygnował.
Nie no, tak go mijał bokiem, żeby to wiesz jak to? Dać pan list.
O, wlazł do dziury, nie.
Ty, ja się go chyba wezmę do domu, kurwa. Odjebaj się!
Mucha po niego przyleciała.
Padł, kurwa, niby tak blisko, a ida, ida i dość nie umia. Zrezygnował. Z kawusi.
A widać go fajnie chociaż.
Ciężko ostro świecić.